Panie ministrze, zapraszamy tutaj, tak. Chciałem Państwu przedstawić pana ministra Wojciecha Szewkę, który, który był ministrem w Komitecie Badań Naukowych, który jest specjalistą od między innymi bezrobocia. Chciałem Państwu przedstawić wiceprzewodniczącego O P Z Z-u, pana Andrzeja Radzikowskiego. No i oczywiście dwie osoby, na których mnie osobiście najbardziej zależy, to znaczy radnego naszego S L D-owskiego, kolegę Stanisława Rybskiego i przewodniczącego S L D, kolegę Łukasza. Chciałem Państwu powiedzieć, że słusznie Łukasz mnie opieprzył. Zawsze jest tak, że gospodarz terenu bierze odpowiedzialność za siebie, to ja biorę na siebie odpowiedzialność, jeszcze raz przepraszając, ale pomyśleliśmy sobie tak, jeżeli ktoś da ciała, to musi w trybie natychmiastowym stworzyć jakąś alternatywę. Pewnie nie dadzą rady, ale myślę, że poseł, dwóch ministrów, wiceszef O P Z Z-u w Polsce, radny i moja skromna osoba damy radę. Przy okazji chciałem przywitać również sekretarza Mazowieckiej Organizacji S L D, kolegę Iwaniaka, robi zdjęcia, jest przystojny i mądry przy okazji. Wybaczcie, jeszcze raz was przepraszam, wybaczcie jeszcze raz i dziękuję Łukaszowi bardzo za to, że Państwa zaprosił i że sala jest tak duża i pełna ludzi. Dziękuję, jeszcze raz przepraszam. Po tym spotkaniu pojedziemy w miejsce elektrowni, która nie powstała i w związku z tym nie powstały miejsca pracy i chcielibyśmy tam zrobić konferencję prasową i pan minister, i pan minister Kosowski kilkanaście albo kilkadziesiąt słów mądrych powie.
Bardzo duże zainteresowanie wzbudziło to dzisiejsze spotkanie wśród działkowców. Jest tu do, y, grupa działkowców. Również gorąco i serdecznie witam. Witam wszystkich mieszkańców, niezależnie od poglądów politycznych, którzy przybyli w trosce o nasze miasto, które ma tyle problemów, które z tak wielkimi problemami boryka się. Witam też yy, media. Niektórzy mówią, że to już pierwsza władza, także gorąco i serdecznie. Szanowni zebrani, może kilka zdań od nas informacji, yy, co my, Aktyw S L D, ja jako yy, przedstawiciel yy, miejscowej społeczności w Sejmiku wojewódzkim, wojewódzkim robimy, żeby miejsc pracy w Ostrołęce było więcej, żeby poziom bezrobocia Tej okrutnej rzeczy, która się dzieje w tej chwili w naszym mieście, w naszym kraju, był mniejszy. A więc naszym priorytetem to jest batalia o wznowienie budowy elektrowni. To elektrownia, to nowe miejsca pracy, to nowa infrastruktura techniczna i społeczna. To my wspólnie, także i z kolegą Augustyniakiem, doprowadziliśmy do tego, że Sejmik podjął uchwałę, stanowisko wspierające budowę elektrowni. I uważam, zresztą tutaj wcześniej rozmawiałem z osobami kompetentnymi, że elektrownia Ostrołęce jest potrzebna. Elektrownia jest potrzebna także krajowi naszemu, tej północnej części, gdzie można by to określić energetyczną pustynią. Następna sprawa to kolegium nauczycielskie. Toczyliśmy, też potężny bój toczyliśmy o to, żeby była wyższa uczelnia w Ostrołęce, bo tak nam obiecano kiedyś, jak likwidowano województwo. Pan premier Buzek, likwidując województwo, mówił, że dostaniecie w zamian dużo rzeczy, między innymi wyższą uczelnię. Tak się nie stało. W tej chwili likwiduje się nawet kolegium. I cały problem polega w tym, że to kolegium nie musi być, jak się okazuje, likwidowane, tylko nie nadążyły za tym przepisy i odpowiednie, a, a odpowiednia komisja, ministerstwo pracują nad tym, żeby szybko wysłać i jeszcze ratować te kolegia, które są potrzebne, jak na przykład w Ostrołęce, bo gdzie indziej być może nie. To kwestia kolei, to kwestia obwodnicy Ostrołęki i przeprawy mostowej. To wiele, wiele innych spraw, które jeśli nie będą zrealizowane w naszym pięknym mieście, to poziom bezrobocia będzie rósł, miasto będzie się wyludniać i na głowę będą nas biły sąsiednie gminy, które będą szybciej się rozwijać, bo tam następuje przemieszczanie w tej chwili części naszego społeczeństwa.
No, nazywam się Adam Kępiński, jeszcze raz jestem posłem z Opolszczyzny. Bardzo mi jest dzisiaj tutaj z, państw, z Państwem dzisiaj być i wstęp zrobię a propos, a propos bezrobocia. Proszę Państwa, jak wiemy, to strasznie duży problem dla naszego kraju. Dzisiejsza stopa bezrobocia jest nieuchronnie podawana powyżej czternastu procent. Niestety sezonowa, sezonowy spadek, który, na który liczyliśmy z czternastu niżej pod, podczas sezonu, kiedy właściwie praca jest, powinien nastąpić, nie nastąpił. Możemy powiedzieć, że tak naprawdę do naszego kraju zapukał kryzys, ta druga, ta druga fala i myślę, że on to, że będzie niestety to kryzys taki pełzający, który, który nam będzie towarzyszył dosyć, dosyć długi czas. Jestem także Członkiem Komisji Europejskiej, także podkomisji do spraw ram finansowych. Chciałbym przede wszystkim powiem tak, będę mówił prawdę, bo nie chodzi o to, żeby tutaj dzisiaj wygłaszać jakieś kwieciste mowy, chodzi o to, żeby zdiagnozować problem i znaleźć, próbować znaleźć na to rozwiązanie. Mamy teraz zakończony okres finansowania z Unii Europejskiej. Sami Państwo widzicie, obecna władza jednak coś buduje, jakieś inwestycje są powiedzmy w kraju, w kraju realizowane. Niestety mamy ten kłopot, że perspektywa nowa, to jest czternaście dwadzieścia, dopiero nastąpi i niestety nastąpi, jak się okazuje, najprawdopodobniej z dość dużym opóźnieniem. Do dzisiaj nie ma jeszcze uchwalonego budżetu przez Parlament Europejski. Ta zgoda jest na razie taka na ten kompromis tych środków szkicowa, więc mamy dwa lata, kiedy tak naprawdę tych środków, tych środków być może fizycznie nie być. Stwarza to bardzo duże komplikacje a propos rozstrzygnięcia kolejnych przetargów na kolejne inwestycje i tutaj zbliżamy się do tego hasła a propos właśnie Narodowe Inwestycje Polskie, firma, która, która miała funkcjonować jako spółka, spółka państwowa, która wypełni tą lukę pomiędzy czasami, czasookresami, pomiędzy czasookresami finansowania europejskiego. Niestety Donald Tusk i jego expose drugie roz, roztaczało szerokie plany i niestety sami Państwo widzicie, jak to wygląda. Jesteśmy w, w Ostrołęce. Ja, ja jestem z Opola, jak powiedziałem, może mi jest trochę niezręcznie mówić, ale godzinę temu dowiedziałem się, że jednak inwestycja w Opolu, bardzo duża, na prawie jedenaście i pół miliarda złotych, dwóch bloków po dziewięćset megawatów, ma szansę jednak być ukończona, więc gdzieś tutaj wchodzimy w taki element polityki, gdzieś, jeżeli się okazuje, że nagle się nie, w pewnym momencie prowadzi, planuje się inwestycje, próbuje, próbuje się znaleźć na nie pieniądze, z, po chwili okazuje się, że ona jest nie, niby nieopłacalna. Po czarnym P R-ze, kiedy Donald Tusk się obudził jednak, że ta inwestycja jest potrzebna, znajduje się jedenaście i pół miliarda i tutaj właśnie widzimy wielki chaos tej ekipy rządzącej, która do, de facto nie ma planu. Proszę Państwa, druga kadencja Platformy Obywatelskiej, niestety, jeżeli chcielibyśmy nawet z podkreślić, że jeżeli nie rządzi, to administruje krajem, to robi to bardzo nieudolnie, a dzisiaj już widzimy, że tracimy czas. E, tak jak powiedziałem, między perspektywami te pieniądze na razie są nieuruchamiane, te słowa i obietnice, szczególnie z drugiego expose, są puste i mamy wielki kłopot, dlatego że, e, że Dlatego, że bezrobocie niestety nie maleje. Ja osobiście, tak jak powiedziałem, Opolszczyzna ma jakiś średni, bodajże czternaście przecinek trzy poziom tak samo bezrobocia, ale jestem tego świadomy, że są miejsca, gdzie to bezrobocie pewnie w Mazowieckim jest tak samo, jest niewielkie, jest dwu, trzy, pięcioprocentowe, ale połowa województwa to jest dwadzieścia trzy procent, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć i tu się zaczyna już bardzo duży problem, problem społeczny. Jak temu zaradzić? Przede wszystkim Sojusz Lewicy Demokratycznej uważa, że owszem, gospodarka rynkowa taką wybraliśmy i to jest słuszny kierunek, ale powinniśmy, powinniśmy pamiętać o tym, że równe, równy dostęp do edukacji, służby zdrowia i pracy to jest właściwie priorytet na starcie, któremu każdemu obywatelowi się po prostu należy, z racji tego, jak uważa nasza, nasza formacja i jak uważa przede wszystkim konstytucja na dzisiaj dzień. Tak, taki jest stan obecny. Platforma, jak widać, z P S L-em robi wszystko, aby co się da posprzedawać, co się, co się da sprywatyzować, ale nie wszystkie te dziedziny mogą sprywatyzowane być. Sojusz ma oczywiście swój program. Chcielibyśmy przede wszystkim uruchomienia większych, większych środków dla tych przedsiębiorców, którzy już dzisiaj działają. Jest wielkim nieporozumieniem. Ja jako członek Komisji Europejskiej także doskonale to rozumiem, że często pieniądze na jakąś celowe, na szkolenia rozmijają się z potrzebami rynku i w tej następnej perspektywie najprawdopodobniej już tych pieniędzy takich nie będzie, ale te, które były i które jeszcze czasami, które jeszcze są, można lepiej wykorzystywać. Więc bazujmy na tej przedsiębiorczości, która istnieje. Ta przedsiębiorczość ma, działa w określonym środowisku i wie, jakie ma potrzeby. Po pierwsze, uważamy, że ci, którzy wiedzą, mają pomysł, którzy mogą zatrudnić, a szczególnie osoby długotrwale bezrobotne, powinni bez żadnych zbędnych procedur te pieniądze otrzymywać w zamian za to, że po prostu przywrócą na rynek pracy długotrwale bezrobotne, długotrwale bezrobotne osoby. Uważamy także, że powinny być powinny być zmniejszone obciążenia pracodawców, nawet pod tym względem, że sam jestem pracodawcą, bodajże po trzydziestym trzecim dniu dzisiaj pracodawcy, z pracodawcy ściąga się obowiązek płacenia e, pensji pracownikowi, a dopiero później przechodzi na ZUS. Uważamy, że powinien to być zdecydowanie, zdecydowanie krótszy okres, na przykład piętnastodniowy. Uważamy także, że jest duża bariera psychiczna także ludzi, którzy samo, sam, sami się zatrudniają i wiedzą, że mogliby więcej, tak? Mogliby zatrudnić kolejne osoby, powinny dostawać na ten, na ten cel ulgę od państwa, czy w podatku ryczałtowym, czy w ulgę od państwa w poda- W postaci zwrotu ubezpieczeń, ubezpieczeń społecznych. Bardzo istotną rzeczą dzisiaj jest także, uważam to, aby jeżeli, jeżeli ktoś ma energię, ma pomysł, mógł zaciągać pożyczki, mikropożyczki, które, pieniędzy, które państwo posiada. Wystarczy je najzwyczajniej od, odmrozić. Dzisiaj nasz minister Rostowski niestety mrozi niektóre pieniądze, trzymając rezerwy, trzymając, trzymając na niektórych kontach pieniądze, tylko dlatego, żeby poprawić makroekonomiczne, makroekonomiczne wskaźniki, a przekłada się to na jakby biedę własne, na biedę pojedynczego, pojedynczego człowieka. Każdy z nas, ja miałem wczoraj na przykład, e, miałem kontrolę z Państwowej Inspekcji Pracy. Za każde niedociągnięcie, kiedy inspektor pracy wypisuje protokół, czyli każda teczka, która ma jakiekolwiek uchybienie, minimalny mandat to jest dzisiaj tysiąc złotych. No uważamy, że jedno do drugiego nie przystaje. Niektórzy z własnych biznesów netto nie osiągają takiego przychodu, a tutaj kara i jakby ciemiężenie przez, przez państwo jest, jest, no jak powiedziałem, nieadekwatne. Jest, większe jest ryzyko niż to, jak państwo napina mięśnie w stosunku do, do tego, do tego człowieka. Oczywiście także trzeba pamiętać o tym, że stary postulat sojuszu, który uważamy, że powinna pensja minimalna być powiązana ze średnią krajową. Tutaj e, dzisiaj pojawia się ogólnoświatowe właściwie takie zjawisko, e, które nazywa się po angielsku working poor, czyli pracujących biedaków. To jest tak, że sam jestem osobą, sam jestem w związku małżeńskim, mam dwoje dzieci. Dzisiaj, jak się okazuje, można mieć pracę i ta praca najzwyczajniej nie wystarcza nam na to, żeby godnie żyć, żeby godnie żyć we własnym kraju, kiedy na, nawet, nawet przy pozytywnych wiatrach e, dwoje małżonków e, pracuje. Dziś, jak się okazuje, taki utarty, stereotypowy slogan, że e, to najgorzej mają ci najstarsi, to badania z cyframi się nie dyskutuje. Okazuje się, że bieda ma, ma twarz dziecka. Twarz dziecka, dlatego że właściwie dwoje młodych ludzi dzisiaj przy nie, nawet średnich pensjach, którzy chcieliby normalnie żyć, mając, mając dzieci, wpadają pod próg praktycznie socjalny. Są, są jako rodziny, jako rodziny są automatycznie wykluczone społecznie. To wielki kłopot i stąd właśnie postulaty także sojuszu, żeby każdemu dać równą szansę, równy start. Gospodarka rynkowa tak, ale nie rynkowi ludzie. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, to musi być w jakiś sposób zabezpieczone. Państwo się w każdej dziedzinie prywatyzuje.
I owszem, może to jest i zdrow-, zdrowa konkurencja, tak jak powiedziałem, dla biznesu, ale ten przede wszystkim wskaźnik, spadk, wskaźnik i spadek demografii to właśnie jest ten brak pewności, to, że ludzie nie będą, nie, nie mając pewności e, już nie tylko godnego życia, ale często przeżycia z tymi, z własnym potomstwem, na nie zwyczajnie się nie dys-, nie, e, nie decyduje. E, ci sami ludzie wyjeżdżając za granicę, e, jeżdżąc na przykład do Wielkiej Brytanii, mają najwyższy wskaźnik e, dzietności e, w Wielkiej Brytanii. Tu nie trzeba niczego naprawdę wymyślać, tylko po prostu ludziom dać spokojnie żyć. E, P R L miał swoje wady i zalety, oczywiście, że także wypaczenia, ale to wtedy nie było tak naprawdę żadnego problemu z pracą i demografią. I dzisiaj powinniśmy z niektórych przykładów po prostu nie wstydzi-, nie wstydzić się i skorzystać, bo jako, jako naród jest nas coraz mniej, praca staje się przywilejem właściwie i luksusem, a nie podstawowym, podstawowym działaniem, żeby funkcjonować w społeczeństwie.